My, młode dziewcoki, we wszystko, co dziadek godo, nie zierzamy. To się roz dwo opłokały i cykamy pod krzem na dziadka. Słonko zasło, mrok się robzi, a dziadka nie ma. Tom najprzód z cicha wołomy, później coraz głośniej. Ale dziadka ani zidu, ani słychu.
Zespoły, śpiewacy i instrumentaliści, gawędziarze oraz wielbiciele kurpiowskiej kultury zjechali do Nowogrodu. Po raz 29 odbyły się Ogólnopolskie Dni Kultury Kurpiowskiej. Zitojta do nas, wszyscy kurpie i wszyscy inaczej odziani. Tą tradycyjną formułą używaną w Związku Kurpiów powitał uczestników i widzów Marek Olbryś, wicemarszałek województwa podlaskiego.
Teren skansenu jest symbolem kultury kurpiowskiej i Dni Kultury Kurpiowskiej dobrze, że dzieją się właśnie tu na terenie skansenu. Skansen musi być otwarty na takie propozycje. Miło, że możemy gościć tu wszystkich artystów z całej Kurpiowszczyzny na naszym terenie, ale nie tylko, bo też z Mazowsza są zespoły, są gawędziarze, śpiewacy i to jest święto kultury kurpiowskiej w skansenie kurpiowskim, ale na całych Kurpiach można powiedzieć, bo ja nie dzielę Kurpiów mazowieckich i podlaskich. My jesteśmy jedną wielką, wspaniałą rodziną i dzisiaj święto rodzinne Kurpiów na naszym terenie.
Na scenie otwarcia konkursowych prezentacji dokonali wraz z Jarosławem Cholewickim i Juliuszem Jakimowiczem starosta łomżyński Lech Marek Szabłowski, burmistrz Nowogrodu Grzegorz Palka, w towarzystwie przewodniczącego Rady Daniela Cwaliny oraz wójt Zbójnej Elżbieta Parzych.
Jestem przekonany co do tego, że to miejsce, skansen kurpiowski w Nowogrodzie, dzisiaj przez te kilkanaście godzin zostaje stolicą kultury kurpiowskiej. Na pewno tak się stanie. Serdecznie witam i publiczność, witam wszystkich tych, którzy są tam dalej wystawieni na kramikach, gdzie prezentują twórczość ludową kurpiowską. Drodzy Państwo, to co pan marszałek mówił, to jest ta spuścizna, o którą musimy dbać i jesteśmy przekonani, że w takim gronie i z takim wsparciem, jak tutaj Państwo jesteście na widowni, na pewno to się uda.
Od początku organizatorem Dni Kultury Kurpiowskiej jest Regionalny Ośrodek Kultury w Łomży. Po raz pierwszy w całej tradycji kurpiowskich spotkań scena stanęła w pobliżu zabytkowego młyna wodnego.
W tamtym roku robiliśmy te Dni Kultury jeszcze w warunkach pandemicznych, także był wyłącznie koncert laureatów, czyli zespoły nagrywały się online'owo i potem te najlepsze pokazywaliśmy tutaj na terenie skansenu. W roku bieżącym normalna praca, czyli normalna selekcja, skutkiem czego mamy aż 53 wykonawców z trzech województw. Z województwa podlaskiego, mazowieckiego, warmińsko-mazurskiego. 53 podmioty w różnych kategoriach. Przepiękna pogoda, a nawet za przepiękna. Jest bardzo słonecznie i bardzo gorąco, więc w tych strojach ludowych, które chronią przed Przed słońcem <laughs> może łatwiej im przetrzymać te występy. Poziom artystyczny zobaczymy, jaki będzie. Natomiast nagrody ufundowało Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz marszałek województwa podlaskiego. Podziękowania dla pana Marka Olbrysia. I mamy nadzieję, że robiąc imprezy otwarte, wrócimy do normalnego życia i do kultywowania tego wszystkiego. A jak najbardziej jest to potrzebne. Kultywujmy tradycje dziadków, swoich ojców, przekazujmy je swoim dzieciom i wnukom.
Także po raz pierwszy współorganizatorem wydarzenia była Instytucja Kultury Województwa Podlaskiego, Muzeum Skansen Kurpiowski imienia Adama Chętnika.
Jednostka Kultury Województwa Podlaskiego, tak jest od 1 czerwca i to, co dobre, będziemy kontynuować, chociażby ten przegląd z tak długoletnią historią. To, co dobre, kontynuujemy, wprowadzimy nowe elementy, nowe imprezy, nowe klimaty kurpiowskie w skansenie. Już teraz, szanowni państwo, zapraszam serdecznie 21 sierpnia na Niedzielę Świętego Rocha. To też cykliczna, długoletnia impreza organizowana tutaj już przez skansen samodzielnie, tym razem już pod zarządem województwa, pod skrzydłami zarządu, samorządu województwa, sejmiku. Zapraszam serdecznie wszystkich mieszkańców, nie tylko Nowogrodu, Kurpiów, ale całego województwa podlaskiego i innych części kraju, bo skansen jest tak piękny, że przyciąga coraz więcej turystów z całego kraju i nie tylko. Mieliśmy kilka dni temu tutaj wizytę gości z zagranicznych, z miast partnerskich, miasta Łomży. Byli ludzie z Włoch, Bułgarii, Ukrainy. Wszyscy byli zachwyceni.
Jacek Chętnik, wnuk założyciela skansenu w Nowogrodzie i piewcy Kurpiowszczyzny, jest zawsze obecny podczas przeglądów i Dni Kultury Kurpiowskiej. Jak mówił, to jego dziedzictwo.
Dni Kultury Kurpiowskiej powinny być nieco większym teatrum, <laughs> tak bym to określił. I sądzę, że powinno się znajdować nieco więcej kurpiów. To, co pani Ela Parzych powiedziała ze sceny i pan marszałek, że to jest Nowogród, kultura kurpiowska, ale to jest kultura kurpiowska dla całego regionu kurpiowskiego i jest to cząstka bardzo mocna kultury narodowej, co ja zawsze podkreślam i cieszę się, że ze sceny to popłynęło. Na pewno by tu dziadek czuł niedosyt i by myślał tak, co zrobić, żeby w jednym terminie 19 czerwca nie odbywały się razem Dni Kultury Kurpiowskiej i Wesele Kurpiowskie w Kadzidle, które ściąga mnóstwo gości, szczególnie jadących z Polski, prawda, dalej w Kurpie nie wjeżdżają. Natomiast tam mają wszystko, co mogą mieć, jeśli idzie o folklor kurpiowski. I tego mi brakuje. To jest zadanie, jakie na pewno sobie wyznaczamy na przyszłość.
Jak to jest być prawdziwym kurpiem, który kultywuje tradycje swoich przodków i przekazuje swoją wiedzę kolejnym pokoleniom? W Nowogrodzie spotkaliśmy przedstawicieli zespołu Kurpie Białe z Dąbrowy. Justyna Godlewska i Sylwester Chojnacki wychowywali się w kulturze kurpiowskiej.
To jest ogromne wyróżnienie. Od zamierzchłych czasów Kurpie byli nacją wyróżnioną już przez króli dawnych naszych, polskich.
Czujemy to do dziś, tak gdzieś tam wewnętrznie czujemy to i no, staramy się to utrzymać. Szczycimy się tym.
Tu jest ojciec, tu jest córka, a sam rodziców również miał w zespole, więc chyba najłatwiej się nie da.
To jest najprostsza droga wtedy.
Najprostsza droga, tak.
Wielopokoleniowe zespoły. Od dziecka do dorosłych. Powiem na przykładzie naszych wychowanków, powiedzieli kiedyś po jakimś tam weselu czy jakiejś imprezie rodzinnej, że byli zachwyceni odbiorem przez swoje babcie, przez swoje ciocie, bo coś tam zastanęli, zaśpiewali we dwóch braci i babcie były zachwycone, wycałowały, wyściskały. To samo jest na przykład na jakimś tam uroczystości, gdzie można potańczyć. Potrafią wziąć jakąś tam dziewczynę, partnerkę czy jakąś inną panią i zatańczyć walczyka, nawet oberka czasem, jeśli kapela zagra. Uczy to też młodzież przebojowości w życiu na przyszłość. Radzą sobie w życiu codziennym, bo łatwiej im wejść do urzędu, porozmawiać z kimś obcym nawet, nawiązać kontakty.
Nowogrodzki skansen rozbrzmiewał muzyką i śpiewem kurpiowskim, ale słychać było także uderzenia młota kowalskiego. Podstaw kowalstwa można było nauczyć się w kuźni, a w niej prawdziwy kowal. Dawniej kowale produkowali lemiesze, gwoździe, siekiery, łańcuchy oraz inne narzędzia i przedmioty z żelaza.
Lubię tym się zajmować. Najbardziej to interesuje dzieci. Przeważnie postukać sobie młotkiem, wystukać jakąś muzyczkę, coś takiego, w ogień popatrzeć, zobaczyć, jak działa miech i w ogóle jak to się gnie, dlaczego to się rozgrzewa, a nie na zimno. Takie tam różne pytania ich interesują. U mnie to zostało w genach, bo dziadek, pradziadek się tym zajmował, a mnie to po prostu zainteresowało dopiero tak po dwudziestce. Na początku zaczynałem rzeźbić, rzeźbiłem praktycznie od dziecka, a później się mi to jakoś wypaliło i poszłem do szkoły ślusarskiej, to po części jest związane z kowalstwem, no znaczy z materiałem, bo z kowalstwem to nie. No i jakoś mi to wyszło całkiem nieźle, nie żałuję tego.
Tkactwo było najczęściej zajęciem sezonowym uprawianym głównie przez kobiety na wsi. Umiejętności przekazywano z pokolenia na pokolenie. Prawie w każdym domu znajdowało się krosno, na którym wytwarzano tkaniny wykorzystywane później do szycia ubrań i materiałów dekoracyjnych. Wśród surowców dominowały len, konopie i wełna, a od połowy XIX wieku także bawełna. Właśnie podstaw tkactwa można było nauczyć się w Nowogrodzie.
Kiedyś na Kurpiach tkanie, tkactwo, szmaciaki, słomianki czy tam inne rzeczy były dodatkowym dochodem. Te ziemie nasze, no teraz troszkę tak inaczej, ale nie są bogate, są piaszczyste, więc nie było wielkich dochodów. A chodniki, tkanie chodników właśnie było takim dodatkowym jakby przychodem. W większości domów to były warsztaty tkackie krosna, gdzie właśnie panie robiły chodniki, szmaciaki przeważnie. Potem weszły w W modę, no, czyli zdobyły uznanie słomianki, czyli zamiast chodników zaczęto wieszać słomianki nad łóżkami i gdzieś tam do jakiegoś wyeksponowania czegoś, to właśnie używano słomianek.
Dziękujemy bardzo paniom ze Zbójnej.
Dużo zajmuje nam przygotowanie materiału, czyli tak jak tutaj w chodnikach szmaciakach trzeba pociąć szmatki, gdzieś tam niepotrzebne rzeczy, które są nam niepotrzebne, tak zwany recykling teraz, czyli nie wyrzuca się wszystkiego tak po kolei gdzieś tam, tylko pierze się, tnie się na paseczki i z tego robi, dodając nitkę na osnowę, mamy recykling, czyli mamy coś nowego, dajemy jakby drugie życie tym wszystkim rzeczom, które były kiedyś używane przez nas.
Harmonia pedałowa stała się nieodłącznym elementem kapel ludowych, zwłaszcza na terenie Puszczy Zielonej. Najczęściej w skład kapel poza harmonią pedałową wchodziły także skrzypce oraz bębenek ręczny. Gry na tych tradycyjnych instrumentach również można było spróbować.
Od małych lat lubiłem, znaczy, muzykę kurpiowską, bo jestem wychowany tam na terenie Myszyńca, stamtąd pochodzę. No i zawsze chciałem, a z początku grałem na akordeonie, ale bardzo mi się podobała harmonia pedałowa. Tutaj się czteroma palcami gra, a na akordeonie pięcioma, nie? Trochę jest trudniej, nie? I tu trzeba razem i te pedały, i te wszystko, żeby to wszystko tak, żeby to się ładnie, no i no, jak człowiek chce, to się wszystko nauczy. To tylko trzeba mieć, jak to mówią, w głowie i w sercu to się nauczy i zamiłowanie do tego. Pozdrowię was wszystkich, drodzy widzowie, i życzę wam wszystkiego najlepszego. To, co najlepsze, żeby was w życiu nie opuszczało.
Leluje, gwiazdy, zielki, czyli wycinanka kurpiowska to symbol tożsamości i regionu kurpiowskiego. Historia wycinanek sięga lat 80. XIX wieku. To wtedy pojawiają się pierwsze wzmianki na ich temat. Pierwotnie zastępowały firanki, zazdrostki, na których nie wszyscy mieszkańcy wsi mogli sobie pozwolić. Papier był tańszym tworzywem niż materiał na firanki, dlatego właśnie z papieru wycinano wzory, a następnie zdobiono nimi okna. Używano do tego nożyc do strzyżenia owiec. W Nowogrodzie także najmłodsi podziwiali to niezwykle precyzyjne zajęcie, jak na przykład Marcelina z Nowogrodu.
Mała gwiazda wycina Powiesz sama?
Powiesz nam, co robisz tutaj?
Koguta.
Kogutki.
Kogutka, tak? A powiesz, jak masz na imię?
Marcelina.
Marcelina. A skąd jesteś, Marcelinko? Skąd przyjechałaś?
Z Polski.
Dzisiaj przyjechałam z wycinanką kurpiowską i tak jak tu widać na stoliczku wycinam troszeczkę, laluję. Gwiazd akurat, o jest jeszcze jedna gwiazda, tylko schowana. Pokazuję, jak to się wycina taką tradycyjną kurpiowską wycinankę. Tak naprawdę, jeśli chodzi o samo przygotowanie, potrzebne są dwie rzeczy. Kolorowa kartka papieru i nożyczki, no i pomysł w głowie jakiś, jak to wyciąć i no, co ważne, żeby było zgodne z tradycją. To też jest istotne. Jeśli chodzi o leluje, no to będzie to motyw, to przeważają motywy zwierzęce i roślinne i tego się głównie trzymamy. Staramy się tak to zachowywać. No i pamiętam, jak kiedyś mi powiedzieli, że jak wycinankę się weźmie do góry, to ma się trzymać w jednej całości, więc to jest też taki wymóg, że to ma być jedna, jedna całość.
Przez wiele godzin na scenie kolejno swoje talenty prezentowali uczestnicy konkursu 29. Ogólnopolskich Dni Kultury Kurpiowskiej. Widowisko przeplatane było występami zespołów towarzyszących, m.in. Skiela Kapela. Do Nowogrodu przyjechały zespoły śpiewacze, instrumentaliści, gawędziarze, zespoły taneczne i kapele ze wszystkich województw kultywujących tradycje kurpiowskie.
Kurpsionecka kazda Boga, kazda bogata i kazda ładna, i kazda ładna, u Kurpsionecki jeka jedwabna, u Kurpsionecki jeka jedwa.
Oj, nieprawda, Jasieńku, nieprawda, jo nie miała jęsego. Tylo mnie sia igiełka złamała, tom sia mamy pytała. Tylo mnie sia igiełka złamała, tom sia mamy pytała.